Siemano wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku powiem wam o sytuacji, kiedy kolejne obostrzenia co do kowida, no, do pandemii ogólnie. No i jak ja czytałem, że z, z, będą zamknięte restauracje, bo nie, nie będą zamknięte restauracje, tylko jakieś tam ograniczenie. Tu wam się wyświetli zdjęcie. No i osoby, dla osób z, y, zaszczepionych zwłaszcza. No to fajnie i tak mogą. Coś ja tak czułem, że wcześniej czy później rząd zrobi tak, że dadzą obostrzenia, ale z wyjątkiem dla osób y, zaszczepionych. No. Bo nie wiem, osoby zaszczepione to jakby kurde nie mogą zarażać, albo nie są bez, yy, jak to powiedzieć, yy, kurde, dobra, w każdym bądź razie osoby zaszczepione to mają większą szansę, większą możliwość gdzieś chodzić do restauracji, do kina czy coś. Tu wam się powyświetlają zdjęcia. No. Tak jak możecie sobie zatrzymać, poczytać. No i nauka zdalna. To jest, to, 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 to dla mnie to plus, że nauka zdalna. Poszukam jakiejś roboty w tym okresie. Czego najgorzej, że nauka zdalna jest zrobili w, w takim okresie, kiedy będą święta i zaraz Sylwester. No, to najgorsze jest, że zrobili w takim okresie. To pójdę do roboty, popracuję trzy dni i zaraz znów wolne, bo święta. Później popracuję tydzień, będzie wolny, bo Sylwester, nie Nowy Rok. No i po Nowym Roku mogę, jest, jest tam tydzień, żeby yy, popracować. Ale też z tą pracą to nic nie wiadomo. Dzwoniłem do Yy, taki rangi, gdzie już w razie czegoś miałbym robotę, ale robota też stoi, no bo nie ma towarów z powodu związanej sytuacji na granicy. No, także, także, tak o, no. A tak jeszcze wam tak wesołe zdjęcie pokażę. Ja już mam plan lekcji na zdalny. No, także mój plan lekcji na zdalny <laughs> jest. No. I w sumie to niech szybciej będzie te zdane, kiedy to wy oglądacie, to może już jest te zdane, ale postaram wam się wrzucić ten filmik w pierwszej kolejności. A tamto jest, co mam nagrane, to już będą trochę później. No, także cóż. Dla mnie to jest znowu wkurzony, że rząd tak zrobił i mają yy, kolejne obostrzenia, a dziewiątkę osób zaszczepionych. No. Cóż, wybaczcie, że taki filmik, a nie inny, ale chciałem się wypowiedzieć na ten temat i no, też nie wiem, co powiedzieć na ten temat, co tu się odwaliło. Ale grunt, że masek nie trzeba na powietrzu. A, a co, co do tych po, po, pojebawczych maseczek, to też słyszałem i w radiu mówili, że Straż Miejska będzie jeździć autobusami, sprawdzić, czy ktoś ma maseczki. No. Także kurde, też będę pilnować w zamkniętych pomieszczeniach te maseczki. Powiem wam, że już ja byłem raz w oszołomie, czy tam w Auchanie, jak to woli, no to już policja chodziła i sprawdzała, czy ktoś ma maseczkę, czy nie. No, także naprawdę, kurde, te obostrzenia już tak ostro zaostrzone, że ja szkoda gadać, pan. No, także cóż. Jeśli wam film się spodobał, łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, no i komentarz napiszcie tam jakieś statystyki byli. Trzymajcie się ciepło, naura.